Co tam? Kłusol?
Kuso.
Właśnie wyciągamy Rafała siatkę z wody.
Rafał.
<laughs> Rafała siatkę jest przyczepiona do, do tego kijka. Nie, tak naprawdę wypływaliśmy na Wiśle i znaleźliśmy założone sieci. Wpłynęliśmy śrubą w silnik. Czy śrubą w silnik. Silnikiem w siatkę.
Drugą siatkę.
Siatka była rozstawiona na wypływie z Zakola,
Starorzecze.
ze Starorzecza. I czekamy teraz na przybycie straży rzecznej. Już słychać silnik. No skurwysyny, tylko się zaczaić i złapać ich, kurwa. Proszę bardzo, rybka skacze w siatce. Widać na wyspie patyk wbity. Tam jest przyczepiony koniec siatki. Drugi koniec był przyczepiony na końcu tych krzaczków.
To wypływa,
Ale